Siemaneczko zakolaki, witam was w kolejnym odcineczku, oczywiście z CaseHuga. Na samym wstępie najlepszy kod promocyjny, czyli kod zbiku czterdzieści cztery, który daje ci dwadzieścia procent bonusu przy doładowaniu dolarka powitalnego. Yy, chyba nawet jest przy każdym doładowaniu dolarek jeszcze gratisowy. I w dodatku pamiętajcie, że yy, używając mojego kodu macie również możliwość dołączenia do konkursów. Konkursy są grube, jest A W P Prince, Talon Fade, są same sztosy. E, tu już troszeczkę osób dołączyło e, w tych ostatnich konkursach, w sumie pierwszych wygrał, a nie, to nawet nie pierwszym. Jest już pierwsza osoba, która wygrała konkursik i odbyło się to wczoraj. Mocny skurwiel, oczywiście gratulacje dla ciebie. E, bardzo e, miło to słyszeć. Oczywiście e, zrobię aż screena sobie, żeby wstawić na Discorda. Jeżeli nie wiesz, mm, to prowadzę Discorda, tam są wszystkie rzeczy na bieżąco, więc warto wbić. E, gratulacje dla ciebie. No i miło, miło, fajnie. I to e, ciekawe, jak to tam e, wyglądało. E, sto sześćdziesiąt osiem osób było nawet. Bardzo dobrze. Dobrze, bo możemy dorzucić zaraz kolejny konkursik. A dzisiaj co? Dzisiaj trzeba przed... <coughs> O matko. <coughs> Przetestować e, nowe skrzyneczki. Jest dzisiaj babuszka do przetestowania. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli będzie jakiś fajny skin, oczywiście go wrzucę wam do konkursiku. E, no i tyle. Mm, tamten zszedł za prawie czterysta e, dolarków. Eee, co, no jakiegoś za tysiaczkę, za tysiaczka, nie będziemy już teraz. E, na początku dawałem takie skinki troszeczkę tańsze, tak jak widzicie, później już wleciały same grube, e, grube konkursy, więc po prostu wjeżdżajcie, sprawdzajcie, co tam się dzieje. E, też jest maksimum dwadzieścia pięć e, giveaway, więc e, jakbym miał robić wam mm, konkursiki po trzysta dolarków i po prostu więcej, no niestety nie starczyłoby mi miejsca. Babuszka jak na razie fajna, e, fajnie daje. Jest tu naprawdę od groma e, kosek. Fajnie by było jakąś koronkę tutaj e, przygarnąć. E, Talon w Marble Fade najlepszym dropem. E, dobra, tego Huntsmanika na razie sobie zostawię. Może troszeczkę tych lepszych skinów pozostawiamy sobie. A, pamiętajcie, że co dwadzieścia cztery godziny oczywiście do odebrania mm, darmowe skrzyneczki. Czym wyższy level, tym lepsze nagrody. No i jak wbijecie level, to pamiętajcie, że tutaj możecie też odebrać nagrody za poziom. E, są skiny, jest saldo, jest dużo, dużo fajnych rzeczy, więc e, nie zapomnijcie oczywiście o tym. Na razie troszeczkę z balansem schodzimy, level się wbija. E, punkcików tutaj, diamencików też e, zaraz nawalimy troszeczkę. No i zobaczymy, co z tego będzie. E, może trzy szybkie takie na, mm, na faście, że tak powiem. Dobra, tutaj był proficik, ale niezbyt duży. Powiem wam, że ta skrzyneczka no naprawdę dużo musi e, się podziać. Tak jak sami widzicie, dużo musi się podziać, żeby w ogóle coś tutaj... E, cztery kosy, trzysta czy czterysta dolarków profitu. Tutaj niby fajne dropy, ale i tak strata. Tu również strata. No naprawdę musi się w tej skrzyneczce podziać, żeby Żeby, żeby coś wypadło ciekawego, żeby tu proficik był. Um, może lordzika jakiegoś, e, może pięć na raz, za tysiaczka wrzućmy. E, ja tak lor-, lordzika lubię, bo on potrafi rzucić naprawdę jakiegoś sztosa. No i mamy to, najdroższy skin, bardzo dobrze. Ehm, tak nie mam, dobra, mm, sprzedajmy tak. I zaraz, zaraz wykombinuję coś dla was tutaj, jakąś, może jakąś, o, wal jakiś, jakiegoś skinka do konkursiku dla was. E, mamy tyle samo, kto wygra? Nie wiem, jak to działa. Dobra, mamy to, mamy to, w plecy jesteśmy. No ale okej, niech będzie, niech będzie. Arkana jest niby spoko, ale kurczę, tu żeby coś trafić konkretnego, to też trzeba mieć farta. Na razie jest ok, na razie zwraca, na razie się zwraca, jest koronka i proszę. Nie, no nie za trzysta, no koronka to musi być minimum tysiąc. Ogólnie według mnie powinno być zmienione, że koronka powinna być naprawdę przy skrzynce za sto dwadzieścia dolarów od na przykład tysiąca, żeby wiedzieć faktycznie, że to już jest ten y, najlepszy drop, że człowiek może się cieszyć. No patrząc, że to jest razy dwa czy razy trzy, to to nie ma takiego fanu, no nie ma takiego fanu. E, saldo już idzie w dół. E, Arkana też nie tutaj na początku zaczęła coś dawać, teraz już jest tragedia. Dobra, flipa, flipa zostawimy sobie. Tutaj na sprzedaż. No daj jeszcze jedną koronkę fajną. Nie bądź taka, zarzuć coś. Mm, i tyle, fajnie by było. Fajnie by było, jakby wpadła koronka, fajny skinek za tysiaka jeszcze i, i poleciałby da, dla was oczywiście. Ale e, widzę, że tu mm, nie chcę dać. To sobie sprzedajmy. Wróciliśmy znowu do takiego salda niepewnego. Mm. Dobra, może, może trzy razy nitro, może cztery razy nitro otworzymy sobie. Może nóż, nóż widelec uda się trafić jakąś fajną kostkę z tego. Dla was. No Shadow Daggersy nie. Bayonet jakby był Dopplerek, oczywiście jak najbardziej mógłbym wam go zarzucić. Yy, Jet Set? Nie wiem, ile kosztuje. siedemset, kurczę, nie wiem. Takiego skina nie chcę dawać, bo nie wiem, czy, czy w ogóle byście chcieli tym grać. Yy, szczerze, no nie wiem, mi się ten skin nie podoba, nic, nic nadzwyczajnego. A simówka, ile ona może? dwieście, trzysta? sto siedemdziesiąt pięć, jeszcze gorzej. Jest nawajka. trzysta dolarków. No już mało, mały budżet, bardzo mały budżet.
Przepraszam najmocniej, ale człowiek y, zaspany. Jeszcze od wczoraj prądu prawie y, nie było przez cały dzień, więc y, no jest ciężko. Może Quantum, może Quantum z darmowych, z diamencików zarzuci dla was, kurczę, no mogło dać. Zarzuci dla was jakiegoś fajnego skina do konkursiku. Możecie też oczywiście dawać znać, co byście chcieli zobaczyć, bo to nie jest tak, że o dobra, bo ja sobie dodam. Jak chcecie na przykład taki skin, y, troszeczkę osób was poprze, że, że faktycznie takiego skina chcecie. Jak najbardziej go zarzucam do, dla was do konkursiku. I e, no i jest, no i jest. E, tego Quantum nie chcę. Wolałbym, wolę Nitro, bo Nitro jest chociaż, chociaż coś daje. E, od czasu do czasu ten Quantum to naprawdę jest czasami, oj, mogłem zostawić go dla was, chociaż czy on taki ładny? Foksik, e, dobra, kolejny proficik. No Nitro potrafi dać, Nitro potrafi dać i to już nieraz e, pewnie jeżeli oglądałeś odcinki, zobaczyłeś. Eee, dobra, tego Classic Fade'a zostawię w razie czego. Zostawię go. Może będziecie chcieli, dajcie oczywiście znać w komentarzu. Mm, to najwyżej będzie dodane. Są dwa miejsca na giveaway, więc na spokojnie wszystko się pomieści. pięćset pięćdziesiąt trzy, kurczę, już myślałem, że będzie tragedia. Nie wiedziałem, że aż tyle poszło dalej, dalej w górę ten skinek. Dobra, zarzuć coś jeszcze na sam koniec. Dobra. Nie odpuścimy tak, nie odpuszczę, dopóki nie trafię dla was czegoś fajnego, naprawdę. Jeżeli skończy się balans, to trudno, ale no musi coś być dla was ciekawego. Czy Fire Serpent jest ciekawy? W lepszym stanie, w lepszym stanie jak będzie, to jak najbardziej. O cholera, o cholera. Ostatnie otwarcie? Quantum, może Quantum jeszcze nas uratuje. Na sam koniec Quantum. Trzymajcie kciuki. I może dla was z Quantuma będzie jakiś fajny skin. Kurcz, czemu nie Tragolorka? Dobra, jest, są rękawiczki. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie rękawiczki. Ja w razie czego nie ma problemu, mogę jak najbardziej wam strzelić taki konkursik. Eee, za dziesięć dolków, tak jak teraz będą te droższe po dziesięć dolków, żeby szybciej to szło. Eee, I tyle. Eee, pamiętajcie oczywiście, że jeżeli eee, chcecie sobie wymienić się skinami, to oczywiście na najlepszej stronie, czyli oczywiście Pirate Swap z kodem zbiku czterdzieści cztery macie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. E, warto skorzystać, e, ceny bardzo atrakcyjne, e, wymiany bardzo szybko przychodzą. E, możecie również mm, przy wymianie bądź depozycie wygrać takie trzy skinki, więc warto z tego skorzystać. No i przy pierwszych trzech, jeżeli się nie mylę, e, wymianach macie dodatkowe sianko, możecie nawet dziesięć e, dola-, go-, dolków e, bonusu zgarnąć. No i tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. No i co, widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Elo.